Witam serdecznie, drogie panie i drogich panów. Ja jestem Chimek i zapraszam dzisiaj na kanale Gazetki i Promocje do Aldi, jednego z ulubionych sklepów Polaków. Dzisiaj mamy możliwość zapoznania się z ofertą przemysłową tego sklepu, a ja mam nadzieję, że przedstawione w niej produkty spotkają się z Państwa zainteresowaniem. Życzę więc miłego oglądania i zapraszam na inne nasze filmy, które publikowane są codziennie. Państwa subskrypcja kanału Gazetki i Promocje będzie dla mnie niezwykle miłą okolicznością, która spowoduje, że z jeszcze większą radością spotkam się z Państwem tutaj ponownie. Zatem miłego dnia i do usłyszenia.